Witam serdecznie. Dzisiejszym tematem jest test i pokazanie umiejętności tego oto czujnika do wykrywania wszystkiego. Zapraszam na film. Dobra, przechodzimy do rzeczy. Czujnik, pomiar odległości dźwiękowy. Do tego wykrywacz metalu, drewna i przewodów w ścianach. No i dodatkowo takie coś laserowe, które sobie świeci. Coś tu widać, takie kreski robi mniej więcej. No więc to jest jedna opcja, która no, jest chyba do niczego, niepotrzebna za bardzo. Dodatkowo jest detektor dźwiękowy do pomiaru odległości. Jest guzik read. Sorry. Chyba nie mogę tego obsługiwać. A, sorry, nie zrobiłem tego, co trzeba. Read, naciskam guzik. Czujnik laserowy pokazuje, w którym miejscu następuje pomiar. Proszę bardzo, z tego miejsca do tego 5,5 metra. A prawie ręką sięgnął do ściany. Nawet nie ma 2 metrów. Do sufitu 1,40 m. No może jest. Generalnie trzeba super, ultra zarąbiście strzelać poziomo w dany obiekt, który się mierzy, żeby dokładny pomiar zrobić. 2,48 do końca pomieszczenia. To myślę, że 2,5 metra może być. Ale wystarczy tylko lekko skrzywić i w ogóle odbijają się te dźwięki od sufitu. Na przykład tutaj w róg pomieszczenia 4 metry pokazuje. Zasadniczo no jest fatalnie. No, na przykład teraz 5 metrów 30 centymetrów do sufitu. Bo tu się odbiło, tam się odbiło i wyszło mu 5 metrów. Taki ostateczny pomiar dokładności tego prezentuję tutaj. Na tej ścianie do końca pomieszczenia jest 6,5 metra. Mam nadzieję, że nie wyszedłem z kadru. Niestety urządzenie zmierzyło tylko 5 metrów, chociaż na kartce, na opakowaniu, na kartoniku, które jest gdzieś tu, mówi, że jest w stanie zmierzyć maks 10 metrów, a on tutaj 6,5 nie może, mimo że po drodze nie ma żadnej przeszkody, żadnego mebla, który mógłby go zmylić. Zatem no jest ten świecidełko laserowe tutaj świecę na rękę, 60 cm zmierzyło, niesamowite. Zatem jeśli chodzi o czytnik, o pomiar odległości, to w ogóle jakieś nieporozumienie jest totalne. Jeśli chodzi o wykrywanie metalu w drewnie, nastawiam metal, nastawiam detektor. Tutaj są gwoździe, może w tą stronę pokażę. Jest tyle gwoździ. No więc chciałbym sobie to wrzucić w grubościówkę. Tu jest kolejny guzik, który się nazywa push i wtedy się zaczyna pomiar tymi różnymi sensorami, które tutaj są. No i jadę.
Tu są gwoździe. Proszę bardzo, wykrył. I teraz cisza znowu. Jest gwóźdź, brawo. Już cały czas wykrywa gwoździa. Mimo że na tym odcinku na pewno nie ma. A teraz przejechaliśmy koło gwoździa i nie wykrył. Jedno piknięcie. Jest. Ok. Teraz coś trudniejszego. Śrubka. Do tego kantówka z tartaku. Śrubka. Tu nawet dziurę taką. Proszę. Gdzie to jest? O, tak. Na pewno w tym miejscu to jest. Naciskam i mierzę. Brawo. Teraz całkowicie już pod drewnem. Nie ma. O, jest. No ale z wielkim trudem wykrył taką śrubkę. Kolejna rzecz, która moim zdaniem, no, dyskwalifikuje to, to jest chociażby oświetlenie, którego teraz nie mam włączonego. Zatem przełączam tryb na tryb zmienny, znaczy prąd zmienny. Naciskam push, no i ma wykrywać. Tu jest oświetlenie. Nie ma poboru prądu, nie ma kabla. Kabel leci tutaj poziomo. <clears throat> Bo tak była rozkładana instalacja, wszystko leci na 1,10 m, na 1,20 m. Tutaj nawet nie wiem, czy to wchodzi w kadr. Jest kabel, który widać. W każdym razie jedziemy. Dlatego, że jest podłączona ładowarka do kontaktu, która nawet nie ładuje baterii. Ale tu jest przewód w ścianie i to mnie bardziej interesuje. Dobra, dam większe obciążenie.
No i ostatni punkt programu, czyli wykrywanie drewna w, no chyba za ścianami, nie? Czyli na przykład Amerykanie budują te swoje Kanadyjki, mniej więcej coś takiego. Mamy drewno, to też jest drewno. No to jadę z koksem. Naprawdę? Jest. Są czujniki. Ale tylko w tym miejscu wykrywa, w tym miejscu już nie wykrywa tego drewna. To tyle, jeśli chodzi o pomiar skuteczności i dokładności tego urządzenia. Jeśli chodzi o dystans, no to jest fatalny, ale dodatkowo zapomniałem powiedzieć, że jeszcze może mierzyć metry kwadratowe, czyli strzelasz tak i tak, masz metry kwadratowe. Strzelasz jeszcze jeden tryb, strzelasz w górę i masz dodatkowo metry sześcienne, ale chyba będą mocno odbiegać od rzeczywistości. Kosztuje to 100 zł w Lidlu. Absolutnie mi się nie podoba. Całe szczęście, że nie jest moje, tylko pożyczyłem, bo potrzebowałem poszukać metalu właśnie w takich kantówkach po paletach przemysłowych. Także kiedyś coś z tego zrobię, tylko muszę wszystkie gwoździe wyciągnąć, a gwoździe są takie skubane, że muszę jakiegoś dobrego łoma mieć, żeby to powyciągać. Generalnie masakra. Dobra, to tyle. Nie polecam. I zapraszam do obejrzenia kolejnych moich filmów. Warto ten film, jeśli Ci się podobał, pokazywać znajomym, którzy się zastanawiają, czy warto kupić taki pomiar odległości dźwiękowy. Pomiar odległości dźwiękowej jest fatalny. Wskaźnik laserowy, no pokazuje, gdzie mierzysz, ale jak dokładnie mierzy, no to sami widzicie. 6,5 metra pomieszczenia, raptem 4,5 stwierdza, że jest. Jeśli chodzi o pomiary laserowe, typowo laserowe, no to one są dokładne. To jest fatalne. To tyle z mojej strony. Proszę szernijcie to gdzieś na Facebooku, na YouTubie. Może więcej osób zobaczy ten film. To tyle. Zapraszam na kolejne filmy. Cześć.